Do końca lipca dwa tysiące trzynastego roku planowane jest wyłączenie sygnału naziemnej telewizji analogowej. Co to oznacza dla klientów telewizji kablowych? Czy i oni będą musieli dostosowywać się do procesu cyfryzacji? Nie, gdyż zmiany te obejmują działanie naziemnej telewizji analogowej i nie mają wpływu na działanie kablówki. Telewizje kablowe nie planują wyłączać sygnału telewizji analogowej. Niezależnie więc, czy korzystasz z sygnału cyfrowego czy analogowego, a odbierasz telewizję kablową, nie musisz obawiać się cyfryzacji i nie potrzebujesz nowego telewizora, dekodera czy zmieniać dostawcę telewizji. Wystarczy dowolny, nawet najtańszy abonament analogowy w telewizji kablowej, aby cieszyć się telewizją bez zmian. Korzystając z telewizji naziemnej, musisz samodzielnie dostosować się do nadchodzących zmian, a jej sygnał może być podatny na zakłócenia. Natomiast w ofercie operatorów kablowych otrzymasz pełne wsparcie techniczne, zarówno przy montażu, jak i usuwaniu usterek. Ponadto telewizja kablowa oferuje znacznie bogatszy wybór kanałów. Pamiętaj, abonenci telewizji kablowej nie muszą martwić się cyfryzacją. Więcej informacji na w w w kropka cyfryzacja bez obaw kropka p l.
Monika Gering, witam Państwa w piątkowym wydaniu programu lokalnego. Rozpoczynamy jak zwykle od wydarzeń. Stanowisko dyrektora Miejskiego Zespołu Przychodni Rejonowych w Zgierzu zostało wreszcie obsadzone. W marcu rozstrzygnięto konkurs, od kwietnia nowy dyrektor rozpoczyna pracę w naszym mieście. Kto nim został, szczegóły przedstawi Państwu Kuba Niedziela.
Obsada stanowiska dyrektora Miejskiego Zespołu Przychodni Rejonowych w Zgierzu wiązała się ostatnio ze sporymi kontrowersjami. Długoletnia szefowa M Z P R u Ewa Skrabińska została pod koniec dwa tysiące dwunastego roku zwolniona dyscyplinarnie z powodu łączenia funkcji dyrektorskiej z prowadzeniem działalności gospodarczej. Protestowało wtedy wiele osób. Przypominano, że dyrektor Skrabińska działalność prowadziła już w chwili powoływania na to stanowisko, więc w dużej mierze to także niedopatrzenie władz miasta. O Adamie Frączaku, pełniącym dyrektorską funkcję po zwolnionej lekarce, nieprzychylnie wypowiadała się lokalna prasa, sugerująca, że stanowisko to zawdzięcza głównie P S L-owskiej legitymacji.
Zrezygnował on z kierowania przychodniami po miesiącu pracy, a władze ogłosiły otwarty konkurs na dyrektora M Z P R-u. Do konkursu zgłosiło się siedmiu kandydatów. Po ocenie formalnej dokumentów do etapu bezpośredniej rozmowy przeszło pięć osób, dwóch lekarzy i trzech ekonomistów. W marcu komisja ogłosiła werdykt.
W ostatecznym rozrachunku wybrano osobę nie lekarza, panią Jadwigę Wojtowicz-Banaszewską, to jest ekonomista. Komisja stwierdziła, że na tym stanowisku ta osoba jakby najlepiej da sobie radę, jeśli chodzi o zarządzanie zespołem.
Zarządzanie zespołem, ale przede wszystkim finansami przychodni. Dotychczas zgierskie placówki kierowane były przez lekarzy, tym razem postanowiono spojrzeć na służbę zdrowia przez pryzmat menadżerski.
Kierowanie ochroną zdrowia wymaga przede wszystkim znajomości przepisów prawa, przede wszystkim znajomości ekonomii, bo pomimo, że jednostki medyczne niby nie nastawiają się na zysk, ale wymaga się od nich, aby nie generowały strat. W związku z czym, no niestety trzeba mieć wiedzę ekonomiczną.
Nowa dyrektor ma w tej gestii doświadczenie. Studiowała ekonomię i finansowanie opieki zdrowotnej, przez trzydzieści lat pracowała w łódzkich placówkach ochrony zdrowia. Pytana, czy nie przeszkadzało jej dotychczasowe zamieszanie wokół dyrektorskiego stanowiska, odpowiada, że nie była w ogóle go świadoma.
Dzięki temu, że jestem też osobą obcą, nie znającą w ogóle tutaj właściwie ludzi, bo, bo tak naprawdę nie znam nikogo w, w tej jednostce. Dzięki temu właściwie będę mogła dokonywać pewnych zmian pozytywnych.
Przy współudziale personelu przychodni, dodaje nowo wybrana dyrektor. Zresztą pracownicy zgierskiej placówki już niedługo zostaną poproszeni o wytypowanie kandydatów do pracy nowej komisji konkursowej.
Ustawa nakazuje, że jeżeli osoba wybrana w konkursie nie jest lekarzem, musi mieć zastępcę do spraw lecznictwa i tu już będzie lekarz. Czeka nas następny konkurs.
Nowa dyrektor oficjalnie rozpoczyna pracę w poniedziałek ósmego kwietnia. Przy powoływaniu jej na stanowisko zyskała poparcie pięciu z sześciu głosujących. Pozostaje życzyć, aby równie pozytywnie oceniana była po kilku latach pracy.
Spółdzielnia Mieszkaniowa w Zgierzu zamierza w maju ocieplić bloki przy ulicy Parzęczewskiej. Budynki były już ocieplane w dwa tysiące czwartym roku, jednak użyto wtedy zbyt cienkiej warstwy styropianu. Beata Piechota.
Zgierska Spółdzielnia Mieszkaniowa podjęła decyzję o powtórnej termomodernizacji kilku bloków. Mowa o budynkach numer pięć, sześć, osiem, dziewięć i dziesięć przy ulicy Parzęczewskiej.
One były termomodernizowane na samym początku tego procesu i były modernizowane zgodnie z ówczesnymi przepisami, standardowo styropianem o grubości ośmiu centymetrów.
Później przepisy się zmieniły, zaczęto stosować grubszą dwunastocentymetrową warstwę styropianu. Ocieplony ma zostać także blok sto piętnasty przy ulicy Staffa.
On nie był w ogóle termomodernizowany, on był budowany w latach późniejszych niż pozostałe budynki, w związku z tym miał pewną warstwę ocieplenia, ale tak jak powiedziałem, chcieliśmy wyrównać wszystkim warunki, w związku z tym znalazł się też na liście termomodernizacji, która zostanie przeprowadzona w roku bieżącym.
Spółdzielnia na termomodernizację posiada trzy miliony złotych kredytu z Banku Gospodarstwa Krajowego.
Jest dużo cieplejszy blok przez to. No wiadomo, że termicznie.
Ocieplane są te bloki?
No, ten jest ocieplany jako pierwszy i myślę, że nieudany. Nieudane jest to ocieplenie.
Były w pierwszej kolejności robione to tak dawno, no i może nie tak jak powinno być, bo tam jak cienkie są te warstwy.
Dawno już temu. Kolejną ważną wiadomością dla mieszkańców osiedla jest kwestia wymiany wind znajdujących się w wieżowcach. We wcześniejszych latach niejednokrotnie pojawiały się zarządzenia dotyczące wymiany urządzeń od roku dwa tysiące trzynastego, jak na razie jednak temat ucichł.
W związku z tym, że to jest przedsięwzięcie no, dość kosztowne i rodzi czasami kontrowersje, myśmy, nie mając takiego przymusu, na razie wstrzymali się z tą decyzją.
Wcześniej czy później jednak wymiana ponad dwudziestoletnich wind będzie konieczna. Zmiana przepisów, która nastąpić ma w ciągu najbliższych lat, nakaże wszystkim spółdzielniom zainstalowanie nowych kabin z podwójnymi drzwiami.
Zgierska kultura to dobro na wysokim poziomie. W naszym mieście żyje i tworzy wielu artystów zarówno w bardzo młodym, jak i godziwym wieku. Ostatnio powstała inicjatywa, która ma na celu nagrodzenie twórczych osobowości. Beata Piechota.
Prace nad regulaminem nagród prezydenta miasta Zgierza dla artystów rozpoczęły różnorodne zgierskie grupy środowiskowe, organizacje pozarządowe, jak i urzędnicy.
Zdaliśmy sobie sprawę, że właściwie jest to ta dziedzina, której jeszcze w naszym mieście się tak bardzo nie docenia, której się tak głośno nie mówi.
Zrodził się ten regulamin we wrześniu tamtego roku dotyczący przyznawania nagród w zakresie kultury. Zrodził się właśnie przez ileś tam miesięcy, może nawet i rok. Trwały pertraktacje, rozmowy, uzgodnienia.
Choć regulamin będzie jeszcze poprawiany, to zespół, który zadecyduje, komu wręczyć nagrody, został już powołany.
Są to i przedstawiciele władz z Komisji właśnie Oświaty Kultury, z Komisji Spraw Obywatelskich, ale są na przykład też przedstawiciele środowisk właśnie artystycznych, które były typowane między innymi na przykład w Miejskim Ośrodku Kultury. To ja tutaj będę reprezentować Teatr Art pięćdziesiąt jeden.
Wyróżnienia będą przyznawane w trzech kategoriach.
Pierwsza kategoria nagrody profesjonalistów, a więc zawodowców, którzy parają się tym nieomal zawodowo. Druga to kategoria to są Artyści amatorzy i tu główny nacisk parliśmy, żeby otrzymywała to młodzież zdolna, ucząca się. Trzecia, podmioty działające w zakresie kultury, promocji kultury na terenie miasta Zgierza.
Najwięcej nagród przewidujemy, bo wśród siedmiu to aż pięć dla twórców tych nie, nie, nieprofesjonalnych, czyli amatorów.
Zgłosić kandydaturę można było w Wydziale Promocji i Kultury Urzędu Miasta Zgierza do trzydziestego marca. Nieważne, czy jest się plastykiem, muzykiem czy tancerzem. Inicjatywa jak najbardziej słuszna. Niebawem komisja oceniająca wnioski dokona wyboru najlepszych. O tym, że artystów w Zgierzu jest wielu, wie dobrze pani Jadwiga Wlaźlińska, dyrektor Młodzieżowego Domu Kultury.
W każdym środowisku kryją się talenty i teraz no, warto nie zaprzepaścić, warto je znaleźć, wspierać i rozwijać.
Artystów, szczególnie najmłodszych, warto nagradzać. To dla nich sygnał, że idą w dobrym kierunku.
To jest bardzo ciężka praca, bardzo ciężka praca. Profesjonaliści mają świetny sprzęt, menadżerów, pieniądze, światła, akustyka, wszystko. Dzieciaki mają wszystko, co najgorsze, a one przecież muszą jakoś stanąć. Każde wsparcie tak młodych talentów to ma ogromne znaczenie.
O tym, kto został wyróżniony wyjątkową nagrodą, dowiemy się już niedługo.
Mieszkańcy osiedla sześćset pięćdziesięciolecia borykają się w ostatnim czasie z problemem zasięgu w swych telefonach komórkowych. Poproszono nas o sprawdzenie, z czym może wiązać się ten problem. Kuba Niedziela.
To jedna ze spraw, o której wyjaśnienie poproszono naszą redakcję. Na osiedlu sześćset pięćdziesięciolecia, szczególnie w okolicach ulicy Staffa, odnotowano zakłócenia w odbiorze sygnału telefonii komórkowej. Zaraz potem pojawiła się informacja, że jest to spowodowane instalacją w okolicy nowego nadajnika telefonii. Ponieważ na budowę nowego masztu musiałby wyrazić zgodę Wydział Urbanistyki Urzędu Miasta, zapytaliśmy, czy taką ostatnio wydawano.
Według naszych danych nie ma w tej chwili żadnej decyzji o warunkach zabudowy na maszt telefonii cyfrowej na terenie całego Zgierza, nie tylko tamtego osiedla.
Ponieważ zaalarmowali nas członkowie Zgierskiej Spółdzielni Mieszkaniowej, postanowiliśmy i tam sprawdzić, czy wiedzą coś o nadajnikowym przedsięwzięciu.
Na dzień dzisiejszy nie mam takich informacji, jakoby tam jakikolwiek maszt, jakiejkolwiek telefonii komórkowej, ani żadnej innej, żaden inny maszt miał powstać. Taki maszt wiąże się z pozwoleniem na budowę zawsze i jeśli byłoby to na naszych gruntach, no to oczywiście dostawca musiałby z takim wnioskiem o umieszczenie masztu na naszym terenie wystąpić.
Źródłem telefonicznych kłopotów mogą być problemy samych sieci komórkowych, o których nie chce się wypowiadać żaden z pracowników operatorów, ale których doświadczali użytkownicy.
Sam to doświadczyłem. Była awaria sieci komórkowej Podobno jakiś wirus im się wkręcił, trudno wyczuć, z tego co wiem, to, to już to minęło.
Zresztą końcowy fragment osiedla nigdy nie miał dobrego zasięgu.
Tutaj w tym miejscu akurat jest dość średni.
Tak więc należy przyjąć, że żaden nowy maszt w tej okolicy nie będzie budowany, a problemy z zasięgiem to wypadkowa kłopotów poszczególnych sieci komórkowych i bliskiej obecności terenów leśnych.
Na ostatnim posiedzeniu Rady Osiedla Kurak porządek obrad musiał zostać zmieniony z powodu wciąż trwającej zimy. Mimo wszystko dyskutowano jednak o istotnych dla mieszkańców kwestiach. Szczegóły Beata Piechota.
Na posiedzeniu Rady Osiedla Kurak zjawili się członkowie Rady, kierownik Miejskich Usług Komunikacyjnych w Zgierzu, władze miasta, jak i reprezentanci służb mundurowych. W porządku obrad ujętych było kilka istotnych kwestii do omówienia.
Jedna to jest rzecz stan dróg i chodników na terenie działania naszej rady, a drugie, jak wygląda sprawa stanu technicznego po okresie zimy.
Staramy się, żeby no, z tego bieżącego utrzymania coś tutaj zawsze naprawiać, żeby każda rada osiedla no, coś u siebie poprawiła.
Zima, jak się okazuje, jeszcze trwa, dlatego temat ten będzie poruszany najprawdopodobniej na kolejnym posiedzeniu. Już teraz jednak widać wiele uszkodzeń nawierzchni, jakie wyrządziła mroźna pora roku.
Zwłaszcza wyjazd z ulicy Łódzkiej w stronę miasta, czyli dojść, dojazd do koło herbu tutaj do ulicy pierwszego Maja. To jest taki newralgiczny od szeregu lat jest problem z tym.
Członek Rady Osiedla Kurak Tadeusz Sawicki w dwa tysiące ósmym roku złożył wniosek do odpowiednich organów rządowych o przeniesienie jednej z sygnalizacji świetlnych.
Jadąc w kierunku Łodzi, przed ulicę Żeromskiego, tak by samochody wyjeżdżające z pierwszego maja, a, mog-, po-, a mające potrzebę wjechać w ulicę Żeromskiego, mogły mieć tą drogę wolną, niezastawioną przez inne pojazdy.
W tym temacie zaczęło się coś dziać. Wniosek zaczął być dokładniej analizowany, na razie na szczeblu miejscowych władz. Członkowie Rady już od dłuższego czasu starają się pomóc mieszkańcom także w kwestii przejścia dla pieszych przy ulicy Łódzkiej.
Stary Kurak został jak gdyby taki sam sobie. Dzisiaj on nie ma na swoim terenie nic. W związku z tym wszyscy mieszkańcy tego Kuraka no muszą przedostać się na tą stronę, gdzie tutaj są i sklepy, i apteka. Ludzie przechodzą, mimo że nie ma tego przejścia dla pieszych, ludzie przechodzą w, ty, w tym miejscu, stwarzając pewne niebezpieczeństwo.
Przez mieszkańców zbierane są podpisy w tej sprawie. Kierownik Miejskich Usług Komunikacyjnych w Zgierzu, zaproszony na posiedzenie, przygotował dla radnych informację na temat komunikacji miejskiej.
O stanie e, funkcjonowania, o planowanych remoncie e, przystanków e, i o ewentualnych zmian e, kursowania linii autobusowych.
A zmiany się przydadzą, bowiem na posiedzeniu zrobiło się głośno w kwestii spóźniających się autobusów i niewychowanych kierowców.
Odczekałam, kierowca był na tyle bezczelny, podjechał, Odwrócił głowę i nie zabrał nikogo z tego przystanku.
W niedługim czasie do miejskich usług komunikacyjnych wpłynąć mają odpowiednie wnioski. Jak na razie radni czekają, aż śnieg stopnieje i zima minie. Wtedy będą w stanie dokładnie sprawdzić i opisać stan dróg i chodników na osiedlu Kurak, a dalej wnioskować będą mogli o ich naprawę.
Jego charakterystyczną twarz człowieka strapionego znają wszyscy miłośnicy kabaretu w Polsce. Sam twierdzi, że z nim nawet smutek to radość inaczej. Ostatnio w Zgierzu mogliśmy docenić talent niezwykłego poety i piosenkarza Andrzeja Poniedzielskiego.
Koncerty z cyklu W dobrym tonie, odbywające się w Miejskim Ośrodku Kultury, nie ograniczają się tylko do jednego gatunku muzycznego. Był już blues, jazz, muzyka drum and bassowa. Ostatni jak na razie koncert najlepiej charakteryzuje szyld, poezja śpiewana i kabaret. Na deskach sali teatralnej wystąpił bard Andrzej Poniedzielski.
Zapytałem przy tej okazji Andrzeja, czy będzie też grał na gitarze. Powiedział, że nie, bo nie chce mnie denerwować. <laughs> Więc zapytałem, co robił przez te lata, czy nie mógł się nauczyć. Powiedział, że uczył się czegoś innego.
Artysta na pewno nie próżnował. Prowadził programy telewizyjne, wydawał książki. Pisał teksty dla Maryli Rodowicz, Anny Marii Jopek czy Grzegorza Turnaua. Jednak chyba sam jest najlepszym interpretatorem swojej łagodnej, ale i wypełnionej ironią poezji. Utwory poprzedzane były zabawnymi historiami. Kabaret w wykonaniu Poniedzielskiego to sztuka subtelna, gdzie każde słowo, każda intonacja ma znaczenie. I nikt nie rozbawia publiczności udawaniem wariata. Refleksyjną naturę przejawiał już zresztą jako dziecko.
Utrzymywałem z resztą świata kontakt na podstawowym poziomie socjalnym, nie wtrącałem się do świata i tylko poprosiłem o jedno, żeby świat się do mnie nie wtrącał. I tak przeżyłem pierwsze lata. <laughs> Potem musiałem niestety ze światem się jakoś tam pojednać, a nawet pobratać. Ale rzeczywiście ja to nazywam kontrolowanym autyzmem.
Na scenie Moku towarzyszył mu stały współpracownik Andrzej Pawlukiewicz.
Grałem tam z Dańcem, grałem ze Stalińską, z Łubaszewską, z Mietkiem Szcześniakiem. Jedyny normalny człowiek jest Poniedział. No. Spokojny, wiemy, o co nam chodzi. W głowie nam się nie przewraca i... A poza tym zaskakuje mnie cały czas.
Do Zgierza przyjechał Poniedzielski promować między innymi swoje tomiki poezji. Podkreślając, że właśnie miłość do literatury spowodowała, że mimo skończonych studiów inżynierskich występuje do dziś na scenie.
Bo to, to, że ja śpiewam bądź podśpiewuję, nawet śpiewaniem bym tego nie nazwał, jest jakby drugorzędną rzeczą. To jest sposób na przekazanie tekstu tak naprawdę i próba napisania jednak czegoś, określenia po swojemu.
Istnieje szansa, że Bard z Krainy Łagodności w przyszłym miesiącu znów odwiedzi nasze miasto. O szczegółach opowiemy wkrótce. Natomiast już siedemnastego kwietnia w ramach następnego koncertu w Dobrym Tonie zaśpiewa Basia Stępniak-Wilk.
W zielonej otchłani Zniknął kwiatów deszcz.
Brak wiosennej aury doskwiera chyba każdemu. Zaśnieżone ulice, zasypane chodniki to codzienność, która w kwietniu dziwi chyba każdego. Władze miasta starają się, by po Zgierzu jednak jeździło się jak najlepiej. Natalia Kuleszka.
Widok ten, choć przerażający jak na wiosnę, to jak mówią synoptycy, całkiem normalny. Zima nie chce nas opuścić, jednak miasto się nie poddaje i wciąż jest przygotowane na to, by chociaż przemieszczać się po drogach było łatwo.
Musieliśmy wysłać sprzęt na ulicę tak, żeby miasto nie było sparaliżowane, żeby ulice i komunikacja działały sprawnie.
Planowanych środków na odśnieżanie jednak nie wystarczyło.
Rada Miasta Zgierza dnia dwudziestego szóstego marca dwa tysiące trzynastego roku przyznała dodatkowe środki na y, akcję Zima.
Kwota ta powinna pokryć również wydatki związane z pozimowym utrzymaniem ulic.
Sami Państwo wiedzą, jak te drogi po y, zimie wyglądają. Jest mnóstwo dziur. Y, borykamy się właśnie i z naprawą, i z wypłatą odszkodowań później za y, uszkodzone pojazdy.
Co będzie, jeśli zima tak szybko nie odpuści?
Zawsze jest jakaś rezerwa i musi się znaleźć, żeby miasto funkcjonowało normalnie.
Mamy jednak nadzieję, że wiosna w końcu do nas zawita, a po zimie pozostanie jedynie mroźne wspomnienie.
Czas na zapowiedź kulturalną, którą przedstawi dla Państwa Beata Piechota.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Odwiedziłam dzisiaj Miejski Ośrodek Kultury w Zgierzu, gdzie już w najbliższą niedzielę, czyli pojutrze o godzinie siedemnastej odbędzie się recital pani Anny Paszkowskiej. Pani Anna jest ze mną, witam.
Witam serdecznie.
Dlaczego warto przyjść na recital?
<laughs> Witam Państwa. Szanowni Państwo, trzy miesiące temu Telewizja Centrum wyemitowała reportaż z mojego recitalu, który śpiewałam w, te, w Bibliotece Publicznej w Zgierzu. I wiem, że Państwu przypadł do gustu, także w tej chwili w niedzielę będziecie mieli Państwo okazję w całości i na żywo ten recital obejrzeć, usłyszeć. Także serdecznie, serdecznie zapraszam ja i mój akompaniator Jan Mucha. No cóż, w kalendarzu wiosna, za oknami zima, czas mamy letni, a ja przekornie mówię, pamiętasz, była jesień.
Powtórzmy, Miejski Ośrodek Kultury w Zgierzu, niedziela, godzina siedemnasta. Zapraszamy wszystkich bardzo serdecznie.
To już wszystkie informacje, jakie przygotowali dziś dla Państwa dziennikarze programu lokalnego. Już za chwilę gość tygodnia, następnie lokalny przegląd prasy, a na koniec zabierzemy Państwa na wycieczkę po zgierskiej oczyszczalni ścieków. Wielu z Państwa na pewno tam nie było, a program ten można potraktować jako lekcję. Proszę o pozostanie z nami.